Udało się przejąć juniorowi sprzęt. Zapraszam więc na unboxing metal detektora z Pepco w cenie trzydzieści pięć ziko. Lecimy. Tak więc tak, detektor wjeżdża do nas w ładnym pudełku. W zestawie naturalnie znajduje się sam detektor, ładnie, pięknie ze skalą, z piękną lupą oczywiście, żeby móc podglądać skarby, no i oczywiście sztycą. Montujemy sprzęt. Wciskam sztycę na swoje miejsce. Pięknie. Następny detektor po złożeniu prezentuje się tak. Na grupach mówią, że to następca Deusa, ponieważ nie ma kabla. Ciężko się z nimi nie zgodzić. Przechodzimy do testów. Zaczynamy od lupy. Lupa działa. Detektor zasilany jest dwoma bateriami A A. Małe paluszki niedostępne w zestawie. Pies na złoto, patrzcie, co robi. No, teraz żadne złotko się nie uchowa na plaży.